Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj posprawdzamy sobie, czy będziemy mogli grać na odcinkach Forta. To sprawdzamy. O, chyba coś się zepsuło. Czekajcie. Tak maksymalnie może być. Czekajcie. Nie wiem, czy to widzicie, ale Forta mam. Forta na razie od... Znaczy sobie... O, mamy, mam przeszkodę. To będzie to za... Chyba... Za... Sorry. Ale za... Było to widać. Ej, to jest git. Czy to jest git? To jest, czy to jest naprawdę git? A jak nie wiem. Ocencie sobie to. Czy to jest git? Dobra, my odpalamy Forta. Ja będę musiał tak dziwnie do was mówić. Sorry, ale będę musiał do was trochę dziwnie mówić. Ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi. Więc jest w sklepie. To chyba i odpalimy sklepu. Ym, odpalamy grę. Nie, jak to przesuniemy, to będziemy mieli mniej ekranu. My sobie będziemy tak grać po prostu. Heli. Cyk. Dobra, tak chyba jest lepiej. Lepiej widzicie, mam nadzieję. Więc my zaczniemy grę. To jest moja ulubiona miejscowa. Tam. Sorry. Się co? Tam zawsze lecę. Tam, sorry, y, chyba źle widzicie. Ale to szybko. Tutaj. Tutaj. Y, Ten, który tam widzicie, ten niebieski, kurde... Kurde palek. Dobra, lecimy. I musimy zrobić pierwsze flagi. Więc musimy grać. Normalnie musimy grać. Nie wiem, jak to pójdzie. Chyba jest git. Idziemy na pierwszą miejscówkę. I musimy zabijać po prostu ludzi. Uuu, snajpereczka. Co jest? Coś, co ja kocham. Coś, co ja kocham. Człowieku. Ja nie chcę się bić. Chłopie. Ja umarłem. To nie będzie łatwe, to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, mówię wam. Pokażę wam na szybko sklepik. Jak wygląda nasz sklepik. Dobra, yy, sorry. Pierwszy to, to jest yy, pakiet, a nie będziemy tego pokazywać. Yy, Messi, Messi w sklepie. Messi, Messi. Yy, mamy Messiego, kilowki. Kilowki są ładne. Emotka. A ja chyba nie widzicie emotki. Ym, sorry, to jeszcze będę pracował. Yy, pracował będę nad tym. Żebyście wszystko widzieli. Ekran za mały, żeby wszystko widzieć. Ekran jest za duży właśnie, żeby wszystko widzieć. Yy. <coughs> Nie jak to będzie. To jest skinek. Kolejny. Taki szybki typek. Bestia się nazywa. Fajny skinek. Żółwie ninja. Żółwie ninja. Tutaj wszystkich wam pokażę. Pierwszy to taki niebieski. Znaczy no niebieskiego to nie widać, ale mam niebieską, wiecie no. Ym, dobra, pomarańczowy. S pokazuje, prawdziwy Sigma. Nie no. Fioletowy, albo tam różowy.
Git. Czerwony. O, siłacz, siłacz jakiś. E, dobra, my zaczniemy gierkę. Mam nadzieję, że wszystko jest git, wszystko widzicie. Mam taką nadzieję. I że będziecie chcieli więcej takich odcinków. Nie wiem, nie jest to za dobry ekran, wiem, bo y, to ekran to nie jest za dobry. Ale będę próbował lepszy ekran zrobić. Y, to jest nasza miejscowa. To, jak widzicie tutaj te, co, co lata w nim, to, to jest nasza miejscowa. Tam lecimy zawsze. Sorry, ale będzie dziwny ekran. Trochę. No i licznik, jak widzicie, jest trochę zepsuty. No bo jest dziwny ekran, dziwny, inną stronę ma. Jakby to będzie klasyczne w odcinkach. Więc tego nie musicie się... To nie jakoś nie przeszkadza, że będą złe liczniki. Ja będę, będę wam mówił wszystko. Jest dziewięćdziesiąt dziewięć ludzi, zero fragów. Um, będę wam mówił y, to, co jest po prostu. To, co ważne, będę wam mówił. Szybko, szybko. Szybko to zrobimy. To jest S. O nie. No nie. No to mi sobie zawsze. No to... Ale to ciężko jest. Tutaj patrzcie, ile ludzi leci. Trafić nie mogę nawet. Uh. No nie. Jestem na strzała.
Dobry nigdy nie byłem w to, w te klocki. W te klocki nigdy dobry nie byłem. <laughs> Nie no, w jakie klocki? Co ja mówię? Fortnite to zawsze dobry jest. Nie no, to się jeszcze nie nie uzupełni. Można zrobić cięcie sobie. Ale no. Idziemy do magazynu, którego nie ma. Idziemy do skrzyneczki. Pompeczka! Sorry, słowo widzicie pewnie. A ja się muszę zająć grą. <laughs> Sorry. Ej, kto widział tego fraga? Proszę mi powiedzieć. Aha. Zginąłem od Bambika. Po prostu mega. Po prostu mega. Ym, dobra, y, to jest nasz kolejny skinek. Nie wiem, jak on się tam nazywał. Chyba Head, He, Hred. Nie wiem, jak to się wymawia. Chyba Opris się nazywa. Nie wiem, głupi jestem. Ona się chyba nazywa Opris. Nie wiem i nie umiem głupich tych nazw czytać. Splint, sp, Splinter. Co to tam mówią? Uuu, ale fajny pakiet. Patrzcie tylko na tego skina. Kto kupi takiego głupiego skina? Fort, Fortnite. To jest głupie. Wiem, trochę chyba O G, O G, ale no. Czy to jest głupie? Czy to jest głupie? Prawda. Bo sam... Czemu akurat chłop musi być smutny? A czy czekajcie. Aha, a zepsułem coś. A zepsułem coś.
A dziewczyna szczęśliwa. Nie wiem co. No nie rozumiem. O! Wreszcie jakieś normalne pakiety. Fortnite! Włączyć mi Fortnite'a? E, sorry, ten Fortnite, Fortnite będzie odwrócony. Mi wyłączyć Fortnite? Ja wkurzony być. Fajną emotkę mieć, mieć. A to takie coś mi zaskakiwać. Sorry, ale muszę to zrobić. Drogi Mikołaj. Dobra. Będziemy normalnie grać, nie będziemy puszczać emotek um, tak głośno na cały mój dom. Co wciąga? No. Co wciąga? Co powiedzieć innego, jak że wciąga ta emotka? No. <coughs> Kto powiedziałby, że nie? Słyszycie? To jest najlepsza emotka ever świąteczna.
Uh, to też jest bardzo fajne. Skinek. Skinek jak to skinek. No nic, gramy. Gramy tą rundę i wygrywamy. Nie, dobra, wiecie co? My nie zagramy na O G, tylko na normalnym, tak bym powiedział. Bo normalny to ja nie jestem chyba. Że puszczam wam tą piosenkę. Nie, to chyba cringe'owe jest, nie wiem, nie znam się. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Cisza. Mam nadzieję, że mnie bardzo dobrze słyszycie, bo lepiej nie umiem yy, słyszeć. Mówić. Nie no, nie wiem. Gramy, gramy w Fortnite, Fortnite, Fortnite. A ja bardzo dziękuję za siedemdziesiąt pięć subów. I dobijajcie więcej na stówę na specjala. Bierzemy sobie bronia. Patrzę na tego typa, ale biedny. Nie no, nawet nie trafić nie umiem. No nie wiem, nie wiem, no nie wiem. No. Nie jestem też taki dobry jak, nie wiem, Jacob. Toś. Ja tradycyjnie pociąg. Czemu tam nie ma pociągu? Wiem, tam nie ma pociągu, ale on zaraz będzie tu przyjeżdżał, więc on dotknie tego. pięćset I Q. pięćset mam. Patrzcie. Jedzie pociąg. Jedzie pociąg. No i dotknął tego. Może słabo widzicie to, ale ja to widzę dobrze. Ale tu teraz przejeżdża. Tutaj będzie. Tutaj. Jedziemy tu. Widzicie odwróconym ekranem, ale jest chyba git, prawda? Powiedzcie, że git. Ja mam git. Jak zginę od tego typa, Karanta. Zabiłem! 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 Nowy proszę radzi w tej grze. Nie no. Zabiłem typa tylko. Nic takiego. Zabiłem tylko typa, spokojnie. Ja mam na O G tylko dwie gierki wygrane. Ym, bo mam snajperkozę, przepraszam. Bo jedną grę wygrałem trochę ze snajperkozą, trochę nie. Jakby ktoś chciał wiedzieć. W, w jednych momentach mam snajperkozę, w jednych nie. No. Widzicie tego słodkiego bananka? Może nie widzicie, bo nie widzicie twarzy raczej, ale... No. Ale jest to słodki bananek, ja nim gram. Wcale to nie oznacza, że jestem głupi i słaby. To nie oznacza tak. Nie oznacza to, że jestem głupi i słaby. Wcale. To oznacza to, że lubię typów. Lubię banany, no. To oznacza, że lubię banany. Nie wyzywacie mnie. Bo wiem, że pro grają bez bananów. Ale to nie oznacza, że pro nie jedzą bananów. Chłopie, ma trzysta I Q. Bo każdy chyba na świecie je banany. Mam nadzieję. No ja jem. Ej, patrzcie, jaki ja mam dobry lód. No, kto chciałby mieć taki lód? Same epickie. Patrzcie, już mam dwie, tutaj jeszcze trzecia, tam była jeszcze piąta, szósta. Kurde, nie wiem, no. Jaki ja mam dobry lód. Jeszcze byłoby mityczna z pociągu. No. Każdy by chciał mieć taki lód, jak ja. Ja zawsze właśnie jeżdżę na pociąg, żeby tu się zatrzymać. O i właśnie tam jest ta epicka, którą mówiłem, to jest chyba moja czwarta epicka, którą spotkałem właśnie teraz. Albo jeszcze to zaliczamy? Nie wiem.
Jestem bogaty. Nie, ja zawsze byłem bogaty. Hajsem oczywiście. Znaczy hajsem nie w Fortnite. Nie w prawdziwym życiu, hajsem w Fortnite, tak. Hajsem w Fortnite, nie fałdolcami, tylko broniami. <laughs> Fajny żart. Ale to, to na serio? Ja myślałem, że to jest schowane w tym, wiecie. Tutaj nie poleciała epicka. Już nogi bolą. Dłuższy to będzie odcinek, jak muszę, jak wygram tą grę. Jak przejdę do finału. Finałowej gry. Ej, pociąg jedzie. Pociąg jedzie w tą stronę! Nie wiem, może tego nie widzicie, ale tu jest pociąg. Tu. Gdzie ja mam strzałę? Jedzie pociąg. Ktoś jest na pociągu. Nie wiecie, jak jestem szczęśliwy, że mogę wejść na ten pociąg i poczuć to, że teraz ten typ zginie. Który sobie wymyślił, że ma... Sorry. Myślałem, że to wygram naprawdę z nim. Ale to chyba aimbot jakiś ma. Albo jakiegoś, nie wiem, S M G, który... Sorry, chyba ma mityczną. Więc mityczną ta... Nie... nie. A bardzo rzadka. Wiecie, rzadka to jest ta zielona rzadkość. No to chyba no nie dorównują się. Nie miałoby to sensu. E, co mam w karnecie bojowym? A nic ciekawego. Jego... No dalej co mam? A, bo on był na początku. Ym, jego... Ją. Nie, czekajcie. Sorry, chciałem wam pokazać tylko. Ym, ją. Wiem, to, to nie jest za ładny skin. No i jego nie mam. Ale będę miał. Będę miał spokojnie. Będę miał. To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jak odcinek wam się spodobał, szybko zostawcie suba i lajka. A my się żegnamy. Pa!